Dobra, dziwna sztolnia. Bardzo klimatyczna. Nagrywamy.
Mhm.
Teraz pytanie za 10 punktów, jak się wdrapać na górę?
A chcesz jeszcze wyżej wejść?
No, chcę zobaczyć ten szyb od góry.
Ja tam nie wchodzę.
Tam musimy się cofnąć i tam wejść normalnie. Ale te drzewo to wyrosło rewelacyjnie.
Uuu.
Nie szkodzi, niech się sypie. Jak miniesz te jeszcze 2 metry, tak będzie wszystko cacy.
No nie, nie o to chodzi.
A co?
No to się ale zatrzyma tutaj.
Dlatego masz kask. Ja też obsypywałem. Upsi.
To było kute ręcznie?
Nie, są ślady po tym powierceniu. Dobra, teraz chwilę sobie odpocznij, ja idę na dół.
No i mówię, lina jest na tych zębach teraz.
Co tu robi ta kłoda, to też nie jestem pewny do końca.
No przeszkadza bardziej, wiesz? Ja ją pokonywałem od drugiej strony.
No właśnie.
Po tej ścianie szłem. Można by ją wciągnąć do środka, ale nie.
A jakiś ślimak se tu żyje?
Co, dotarłeś na dół? Nie.
Jeszcze nie. Tylko zmieniłem sobie stronę. Jestem na dole. Ja? To myślę, że się oprę o nią.
Kapło mi na aparat. Wybierasz tamtą drogę? Tamtąd mogli tutaj zrzucać i tędy normalnie wzdłuż strumienia gdzieś transportować. Trudno mi powiedzieć. Obiekt jest bardzo stary. Jak widać po mleczku, które robi z tego jaskinię.
I walked 5 blocks on Saturday, pushed the last week out of the way, tried to think of happy things to replace all my worrying. I know the drill on days like these. I try so hard to find my peace. Sometimes peace is out of reach. That's okay for me, 'cause life is hard, but the heart is soft. Days drag on, but I was always taught all those flowers in the rain, yeah, they bend when they're in pain. But when the rain comes to an end, they stand again. They stand again. When I got home from walking around, set my tired bones on down, let myself rest a bit. Not every day is meant to give. Glad to have reflections of how to live and move and love. Nature always seems to know how to ebb and flow. 'Cause life is hard, but the heart is soft. Days drag on, no matter what we're taught. Just like flowers in the rain, yeah, they bend when they're in pain. But when the rain comes to an end, they stand again. They stand again.